Cześć widzowie, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku robimy specjał. Specjał właśnie na osiemdziesiąt subów, no jest już dziewięćdziesiąt cztery, ale trochę w czasie no, nie dało się tego zrobić. Miałem pierwotną wersję, ale ją niestety straciłem. Dlatego dzisiaj robimy, no oficjalnie wrzucam tego, ten film i no bez przedłużania, zaczynamy. A więc ten film będzie w formie Q and A. Ja będę czytał komentarze, które miałem na kanale. E, no, dalej możecie komentować, może to dam w jakimś innym filmie, ale nie wiem. I zaczynamy od pierwszego komentarza, który jest komentarz od mister Potato dwa pięć dwa P S cztery czy Xbox. Tu jest taka sprawa. Zawsze pierwszą moją konsolą był Xbox. E, mam kilka dni temu, kilka miesięcy temu miałem jeszcze Xboxa One, dokładnie tego Xbox trzysta sześćdziesiąt pięć. E, jakieś pół roku temu dopiero oddałem. Tam były Kinect Sports i te takie. E, w tych nowszych wersjach już nie ma Kinectów niestety. Na Xbox One był, e, ale już to było takie, nie było to takie same jak na trzysta sześćdziesiąt. Obecnie posiadam Xboxa X S i na razie nie zapowiada się, abyśmy, abym go wymienił. Tak więc odpowiadając na pytanie, wolę chyba Xboxa. Kolejny komentarz od użytkownika od mister Potato dwa pięć dwa. Ile masz lat? W tym roku będę miał dokładnie trzynaście, znaczy rocznikowo mam już trzynaście, ale dopiero w listopadzie będę miał urodziny. Kolejny komentarz od mister Potato dwa pięć dwa. Psy czy koty? Sam miałem psa, ale jakoś, jak możecie, mogliście zobaczyć na moim kanale, wrzucam o kotach, tylko to są od mojego dziadka, tak a propos, nie są moje. Ale odpowiadając tak na to pytanie, to chyba wolę koty. Jakoś nie mam nic do mojego psa, ale jakbym miał wybierać, no to wolę koty. Komentarz od użytkownika małpa je podłoga kałuża. Grasz w Minecrafta. Mam, mam konto, gram, mam parę serwerów, ale to bardziej kiedyś, teraz już nie gram. Jak już to bardziej koledzy przyjdą i jakieś takie naparzanki robimy. Albo budujemy konstrukcje w jakichś takich fajnych, malowniczych górach w Minecrafcie. Kolejny komentarz od tego samego użytkownika. Grasz w Fortnite'a. I to jest taka sprawa, że W Fortnite'a ostatni raz grałem w jak był event Star Warsowy. Nie wiem, czy to się dobrze mówi, event, czy jak to, jakoś tak. Nie jestem jakoś fanem tej gry. Jak chcę, to gram. Jak jest jakaś fajna aktualizacja. Obecnie w niego nie gram. I, i na razie się nie zanosi, żebym no, zaczął grać. Komentarz od użytkownika małpa pasje podłoga Adama. Elo. Elo. Tyle powiem. Elo. Cóż, no i to tyle komentarzy jak na ten film. Może był to krótki specjał, ale mogę powiedzieć, że za niedługo pojawią się także filmy. Coś będzie to w stylu tutoriali, ale więcej wolę nie zdradzać, żeby została zachowana niespodzianka. W każdym razie myślę, że to się Wam spodoba. Teraz dam Wam parę pytań od siebie. Po pierwsze, mogliście się przyjrzeć mojemu telefonowi. I tak jest on nieco pofarbiony, poklejony, ale to wszystko dlatego, że razem z nim spędziłem... Był on przy budowie wielu moich modeli. Widać tu właśnie znaki kleju, kropelki, farba biała. A nie wiem, czy to był marker Posca. To był marker. Ogólnie chyba tutaj testowałem markery, ale dokładnie to nie wiem. Kolejną rzeczą jest to, czy będzie kontynuacja serii z Bazem. Mogliście zobaczyć, że dawno nie wstawiam filmów z Bazem, ale to głównie dlatego, że nie mam czasu na takie nawet krótkie filmy. Ale aczkolwiek przewiduję, że shorty z Bazem, nawet może nawet filmy, jak składam silniki, ale nie wiem, wrócą gdzieś w listopadzie albo w grudniu tego roku jeszcze. Ale nie wiem, nic nie obiecuję. Co do przemalowanych, do przemalowania P jedenaście, nie wiem, czy tam wstawiłem film jakoś nazywał Modernizujemy P jedenaście, czy jakoś tak, nie wiem dokładnie. W każdym razie nie, nie potrafię tego przewidzieć, ale też może to będzie gdzieś pod koniec grudnia, listopada będzie to dopiero kończone, ale nie wiem. Nic nie obiecuję. Co do szybowca Akro, którego trzymam tutaj, możecie zobaczyć, że zniknął dziób, ponieważ uległ on lekkiemu wypadkowi. Winglety nie są jeszcze zamontowane. No i on raczej nie wróci prędko. Myślę, że większość tych wszystkich konstrukcji zrobię gdzieś listopad, grudzień, bo wcześniej nie mam zbytnio czasu.
Tak więc no, to chyba tyle w tym, w tym materiale. E, Jeśli Ci się spodobał, serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Byłoby mi bardzo, bardzo miło. Zalajkować możesz, możesz napisać komentarz. E, Z mojej strony to tyle. Cześć.